Pod koniec roku liturgicznego zawsze czytania koncentrują się na tematach związanych z powtórnym przyjściem Chrystusa, z sądem ostatecznym. I dzisiaj także Ewangelia nas przygotowuje do tego, co zwykliśmy nazywać takim teologicznym terminem paruzja. Ale ten termin paruzja, on funkcjonował w języku greckim także w takim znaczeniu nieteologicznym, świeckim, w znaczeniu po prostu przybywania, przychodzenia z wizytą kogoś ważnego. Na przykład kiedy cesarz przybywał do jakiegoś miasta, to była to jego paruzja. Więc akcent był postawiony nie tylko na oczekiwanie na czyjeś przyjście, ale także na nazwanie samego faktu przybycia. Więc można powiedzieć, że ten termin wskazuje na nieobecność i oczekiwanie na tego, który jest jeszcze nieobecny, ale ma przyjść, ale także ten termin wskazuje na obecność kogoś, na kogo czekaliśmy. I kiedy odniesiemy to do życia duchowego, to warto dzisiaj na chwilę się zastanowić nad tym doświadczeniem obecności i nieobecności Pana Boga w naszej codzienności. Dla Żydów było oczywiste, że choć Bóg jest tajemniczy i choć jest absolutnie transcendentny, przekraczający ten świat, możliwości ludzkiego poznania, to jest jedna rzecz pewna, że świątynia jest miejscem Jego obecności, że tam mieszka Szekina, obecność Boga. A nagle słyszą to, co my słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii z ust Jezusa, że z tej świątyni nie zostanie kamień na kamieniu, że to miejsce, które było gwarantem Bożej obecności, całkowicie zniknie, nie będzie go. My dzisiaj wiemy, że te słowa się wypełniają w 70 roku, kiedy Rzymianie zdobywają Jerozolimę i burzą także świątynię. Może nie tak dosłownie się wypełniły, bo jakiś kamień został, jedna ściana świątyni, ale nie jest miejscem, w którym da się sprawować kult, nie jest miejscem, w którym wszystko to, co wcześniej Żydzi w świątyni robili, teraz nie mogą tego czynić. I oczywiście z jednej strony czytamy to jako znak prorocki wskazujący, że świątynią Boga jest Jezus i że to w Nim możemy spotkać się z Bogiem w sposób zupełnie wyjątkowy i nieporównywalny z czymkolwiek innym. Ale kiedy spróbujemy sobie pomyśleć o tych różnych miejscach, którym przypisywano Bożą obecność i uświadomimy sobie, że z nich naprawdę niewiele zostało, to wtedy warto zobaczyć, gdzie tej obecności Boga w takim razie szukać.
Świątynię jerozolimską zburzyli Rzymianie. Ja teraz w tym tygodniu byłem na pielgrzymce do Rzymu wraz z moimi rodzicami. No i byłem też w takich miejscach, które miały świadczyć o potędze Rzymu. Chociażby w miejscu, które należało do tak zwanego Domus Aurea, gdzie była świątynia Mitry, a potem też w tym miejscu Neron chciał stworzyć taki budynek, który miał cały być ze złota i świecić, odbijać światło, które miało świadczyć o jego boskiej obecności, o tym, że on jest słońcem, które świeci i daje ten blask. No i też z niego nie zostało prawie nic, ruiny. Jakoś te miejsca wskazują, że tej obecności Boga nie należy wiązać i przypisywać z jakimkolwiek budynkiem, ale że ta obecność jest bardzo subtelna i delikatna, ale też dostępna dla nas na co dzień. Dostępna dla nas w małym białym kawałku chleba w Eucharystii. Dostępna w tramwaju, jak jedziesz do pracy czy na zajęcia, kiedy na swoim telefonie włączysz aplikację Pismo Święte i przeczytasz sobie czytania. Dostępna w małych paciorkach różańca, które przechodzą między palcami. Dostępna w ubogim człowieku, który cię zaczepi na ulicy i poprosi o kromkę chleba. I choć trudno w pierwszym momencie rozpoznać tam obecność Boga, to po chwili refleksji widzisz, że to On prosi cię o pomoc. To jest pierwszy wymiar tej Bożej obecności, która nie jest w wielkich budynkach, mających świadczyć o potędze tak naprawdę człowieka, ale ta obecność Boga jest dostępna w bardzo prostych, ubogich, ale dostępnych na każdym kroku doświadczeniach. Druga rzecz, która jakoś mi towarzyszy w takiej refleksji, to to, że my mamy czasami taką tendencję do takiego prostego zamykania tej Bożej obecności także w budynku Kościoła. Czasami przy drzwiach do kościoła albo najczęściej w zakrystii jest wieszana taka karteczka, na przykład bądź cicho, Bóg tu mieszka, albo zachowuj się dobrze, On tu jest. Wiadomo, o co chodzi, że to jest taka karteczka, która ma przypomnieć o tej Bożej obecności związanej przede wszystkim z Jego obecnością eucharystyczną w tabernakulum, ale trochę może grozić nam takie ryzyko myślenia, że skoro On tu jest, to znaczy, że za drzwiami tego kościoła Go nie ma. Że świat się dzieli na takie miejsce Bożej obecności, kiedy jest zamknięty murami kościoła, i świat Jego nieobecności, kiedy z tego kościoła wychodzimy. I bardzo łatwo można też tak zacząć segregować ludzi na tych pobożnych i tych bezbożnych. Tych, którzy mają Boga i którzy Go nie mają, w których Bóg jest i w których Boga nie ma.
Pan Jezus, który mówi, z tej świątyni nie zostanie kamień na kamieniu, jakby nam chciał przypomnieć, że ta rzeczywistość nie jest taka zero-jedynkowa i nie jest taka prosta do tego podziału, że świat nie dzieli się na pobożny i bezbożny i że nie jest tak, że jego obecność jest związana tylko z miejscem kultu. Jak wyjdziesz z kościoła, on też tam jest. I w tym człowieku, który jest niewierzący, on też jest. Jest chociażby przez sam fakt, że stworzył tego człowieka na swój obraz. I jest to rzecz niezbywalna. Przez sam fakt, że utrzymuje tego człowieka w istnieniu, daje mu życie i za każdym razem afirmuje jego życie, mówiąc, on jest dobry, bo go stworzyłem. To już zobowiązuje do tego, żeby być ostrożnym w takim prostym segregowaniu, gdzie Bóg jest i gdzie go nie ma. Już nie mówiąc o tym, że my naprawdę nie jesteśmy właścicielami Bożej łaski i nie możemy decydować, gdzie ona jest, a gdzie jej nie ma. To Bóg ją rozdaje według własnego zamysłu. Także rozdaje ją na drodze innej niż sakramentalna. Bo jak mówi katechizm Kościoła katolickiego, choć Bóg związał zbawienie z łaską sakramentu chrztu, to sam nie jest związany swoimi sakramentami i może udzielać łaski także pozasakramentalnie. Może właśnie też o to chodzi, żebyśmy mieli w sobie taką większą wrażliwość na doświadczanie obecności Boga także w tych miejscach i u tych ludzi, u których w pierwszym momencie nie podejrzewamy tej obecności. Dajmy się zaskakiwać, że również Bóg tam jest obecny. Trzecia rzecz, kiedy myślimy o tej Bożej obecności, to to, że pewnie każdy z nas ma takie doświadczenie, że choć nie można zamknąć Bożej obecności w budynku kościoła, ona jest większa, szersza, przekraczająca te miejsca, to jednak jest coś takiego, że z niektórymi miejscami mamy takie doświadczenie, że ono jest jakoś Boże, a inne jakoś mniej nam się wydaje Boże. Albo może chodzi o coś takiego bardzo subiektywnego, że w jednym kościele potrafisz się modlić, masz takie doświadczenie, jak bardzo tutaj Bóg jest dla mnie bliski, a w innym miejscu kompletnie nie potrafisz. I mówię tu o jednym i drugim świętym miejscu. Jesteś w jednym kościele i nie potrafisz się modlić. Wchodzisz do innego i masz doświadczenie, że to jest jakieś mistyczne miejsce. I pewnie nie da się powiedzieć, że to jest jakaś uniwersalna zasada, dlaczego tak jest. Może tak jest, że to jest też coś osobistego, związanego z naszą historią, z naszą wrażliwością, z tym, co w danym momencie jakoś w nas rezonuje. Ostatnio miałem okazję głosić konferencję w Licheniu. Byłem pierwszy raz w życiu w Licheniu. I sobie pomyślałem, przepraszam wszystkich miłośników tego sanktuarium, ale ja sobie pomyślałem, no naprawdę nic mnie tu nie ciągnęło i teraz tym bardziej mnie nie będzie ciągnęło. No nie potrafiłem. To było tak nie moje, A jestem w kolegiacie, no i w ogóle inna bajka. Tu wchodzisz i od razu się modlisz. Samo się jakoś tak modli. Ale domyślam się, że są tacy ludzie na świecie, którzy przychodzą do kolegiaty i mówią: barok, nie lubię baroku. A ten licheń, a jaki on jest? Może. Rzecz w tym, że mamy czasami takie doświadczenie, że jakieś miejsce dla mnie jest niezwykłe. Ja mam pełną teologiczną świadomość, że każda Eucharystia jest absolutnie niezwykła, ale mam trzy takie msze święte, które sprawowałem w swoim życiu, które nazywam najbardziej niezwykłymi z niezwykłych. I jedna z nich była sprawowana w wieczerniku. No i naprawdę jest to coś tak osobistego. Nie umiem powiedzieć, dlaczego ta Eucharystia była tak niezwykła. No ale miałem całą tę mszę doświadczenie, że jeszcze nigdy tak nie sprawowałem mszy i nie wiem, czy kiedyś będę. Bo jest jakieś doświadczenie łaski miejsca. Dlatego też warto mieć takie swoje miejsce, swój kościół. A czasami w kościele mamy swoją nawę, a czasami w tej nawie mamy swoją ławeczkę. I niekoniecznie chodzi o to, żeby się pobić o to, że ktoś mi usiadł na moim krzesełku, ale myślę, że czujecie, w czym rzecz. To tak jest, że jesteśmy ludźmi i potrzebujemy też takich świętych miejsc. I bądźmy też tacy ostrożni w krytykowaniu tych, którzy przywiązują się do miejsca, bo w nich jest coś świętego. I w końcu ostatnia myśl, związana też z tym doświadczeniem pielgrzymki do Rzymu. Pojechałem na tą pielgrzymkę z moimi rodzicami, oni jeszcze nigdy nie byli w Rzymie. Spędziłem z nimi 4 dni i wiecie, uświadomiłem sobie, że nie pamiętam, kiedy ostatni raz spędziłem z rodzicami 4 pełne doby. Jeżdżę do rodziców na obiad, nawet zdarza mi się przenocować. Odwiedzam ich u mojej siostry, gdzie przyjeżdżają często do swoich wnuków, ale nie byłem z nimi od dawna 4 pełne dni. I tak sobie pomyślałem, że kiedy mówimy o obecności, to może właśnie najważniejsze jest to, żeby dać sobie czas na pobycie razem. Że obecność zaczyna się nie wtedy, kiedy kogoś odwiedzamy, tylko kiedy z kimś jesteśmy. To było takie bardzo dla mnie otwierające oczy doświadczenie. Bo na przykład doskonale wiem, że moi rodzice się starzeją, no bo takie jest prawo, że z każdym rokiem są starsi. Ale spędzenie z nimi 4 dni to na intensywnym wysiłku biegania po Rzymie pokazało mi, że oni się bardzo postarzeli i już nie mają sił tyle, co mieli kiedyś. To pokazało mi też z innej strony jeszcze rodziców, bo z nami było jeszcze inne małżeństwo moich znajomych, ale to nie byli znajomi moich rodziców. I ja strasznie spinałem, że moi rodzice będą spinać. Że wiecie, że to są moi znajomi, to niekoniecznie moi rodzice się w tym odnajdą. Myślałem, że będzie tak sztywno, trudno, a nagle okazało się, że jedynym, który spinał, to tylko ja. Bo oni na luzie weszli w tę relację. I nagle patrzę i mówię, jakich ja mam otwartych rodziców. No nie podejrzewałem ich o to.
Takie doświadczenie, które wynika z obecności. Bez spędzenia tych 4 dni, bez dania czasu nie da się tego doświadczyć. I kiedy znów przekładam to doświadczenie na relację z Panem Bogiem, to może właśnie problem z doświadczeniem Jego obecności jest w tym, że ja bardzo często Go odwiedzam, a rzadko kiedy z Nim spędzam czas. I potem mam takie doświadczenie, że On jakoś jest nieobecny w mojej codzienności, no bo ja Mu tego czasu nie dałem, bo nie poświęciłem Mu wystarczająco dużo czasu, żeby naprawdę Go poznać, żeby odkryć to, co nie jest powierzchowne, co nie jest w pierwszym doświadczeniu, na co potrzeba czasu zbudowania takiej relacji wierności, stałości. To nie On jest nieobecny. On ma dla nas czas. Zazwyczaj to my tylko Go odwiedzamy. A warto przynajmniej raz na jakiś czas dać Mu obecność, tak jak On dla nas jest obecny. Może wtedy będziemy bardziej doświadczać Jego bliskości i obecności, niż mieć te doświadczenia nieobecności w Boga. Wszystkim Wam z serca życzę, żeby ten najbliższy czas, czas końca roku liturgicznego, czas, który będzie nam mówił o paruzji, o przychodzeniu Pana, był właśnie czasem doświadczenia Jego przychodzenia, obecności i bliskości. Amen.